Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio. Dzisiaj chciałbym tak króciutko zaprezentować Duala C osiemset dwadzieścia, którego nam się udało zdobyć. No, był uszkodzony, ale okazało się, że uszkodzony był bezpiecznik tylko. Po wymianie bezpiecznika sprzęt zaczął działać, ale paski są bardzo, bardzo rozciągnięte. Jest to bardzo ciekawy model, bez takiej typowej kieszeni. Stop mamy w takim dziwnym miejscu, że wyjmując kasetę w zasadzie automatycznie ją zatrzymujemy. Ciekawe rozwiązanie. I sprzęt, no można powiedzieć, odtwarza wszystkie tutaj funkcje działają, ale paski są naprawdę bardzo, bardzo rozciągnięte. Więc do samej prezentacji sprzętu przejdziemy po wymianie tych pasków, a jest ich tutaj bardzo dużo, chyba z pięć, więc będzie co robić, będzie co nagrywać. No i będziemy to w miarę tutaj pokazywać też, jak ta nasza praca posuwa się do przodu. Także wyłączę go z sieci i zacznę rozbiórkę tego magnetofonu. Już tutaj mamy część pasków wyjęte, koło tutaj również zdjęte. I co ciekawe, tu pokażę może wnętrze. Tu mamy jeszcze pasek licznika. Dodatkowo jeszcze jeden pasek mamy tutaj. Także ogólnie mamy pięć pasków, które trzeba wymienić. Na szczęście wydaje mi się, że to będzie w miarę łatwe, a silnik się po prostu odkręca. Nie trzeba go żadnych śrub odkręcać, wystarczy przekręcić silnik i on schodzi tutaj z tych mocowań, także bardzo proste, fajne rozwiązanie. No, ale zobaczę, czy mam takie paski i czy będzie można je wszystkie wymienić na nowe. Tak oto sprzęt skręciłem, przy okazji sprawdzę mu prędkość, jest w miarę ok, więc nie będę tutaj już manipulował.
Wskaźniki chodzą. Obsługuję ciekawe taśmy, bo mam tutaj żelazowe i żelazowo-chromowe. Wszystkie w zasadzie gatunki taśm. Bardzo ładny magnetofon. No cóż, na szczęście był uszkodzony tylko ten bezpiecznik i to nie był spalony, tylko po prostu ze starości się rozleciał. Więc nie trzeba było tutaj żadnej dalszej ingerencji. No i te paski. Jako ciekawostkę podam to, że ten pasek tutaj to jest od licznika. W pierwszym momencie założyłem go trochę ciaśniejszy i niestety w tamtym momencie okazało się, że po skręceniu sprzętu niestety ta rolka tutaj nawijająca taśmę przestała chodzić, gdyż był odrobinkę nawet za ciasny pasek licznikowy. Ona w ogóle musi mieć bardzo luźne paski, a żeby ta gumka, być może już jest trochę wytarta, dawała radę y, tą rolkę tutaj napędzać. A więc musiałem go ponownie rozebrać i ten jeden pasek tutaj zmienić. Do rozbiórki w zasadzie odkręcamy tutaj te trzy śrubki, tą, tą i tą tutaj górną. No i tak jak już wspominałem wcześniej, silnik wystarczy obrócić. Nie jest konieczne tutaj odkręcanie czegokolwiek, bo tam nawet śrubek nie ma. Są gumki, które go trzymają, wystarczy je go wykręcić z tego mocowania. Tutaj, jeżeli musimy zdjąć koło tutaj, to musimy odkręcić również tą płytkę, gdyż tutaj mamy taki próg, przez który to koło nie przejdzie, jeżeli nie podniesiemy go wyżej, a nie podniesiemy wyżej ze względu na tą płyteczkę tu. Także jest być może trochę rozkręcania, ale wszystkie pięć pasków udało się bez większego problemu wymienić. W środku jest czysty, widać, że nie był nigdy zalany wodą, czy nie stał też w jakiejś raczej piwnicy, w warunkach, gdzie byłaby wilgoć. Następne bezpieczniki są całe. No ten jeden z jakiejś przyczyny po prostu może miał wadę jakąś fabryczną, nie wytrzymał i się rozleciał. Także będę go teraz składał całego. Bardzo ładny nabytek, a ze względu na to, że mamy tylko magnetofon z tej serii, trzeba będzie zacząć szukać w tej chwili tunera i wzmacniacza od tego modelu, aby skompletować całą wieżę Duala aby mogła służyć przyszłym pokoleniom, że tak powiem. Więc w najbliższym czasie na następnych giełdach będziemy o tego typu egzemplarze pytać. No, co jeszcze może wspomnę tutaj, no naj, najtrudniej się przyzwyczaić do tego, że jeżeli kaseta już pracuje, żeby się przyzwyczaić do wyłączania jej tutaj w ten sposób. Ten stop jest taki z boku umiejscowiony, no ale po kilku razach oczywiście, jeżeli będziemy na tym sprzęcie słuchać, to przyzwyczaimy się bardzo szybko. Jest to naprawdę bardzo, bardzo wygodne. Więc to rozwiązanie na pewno zaliczymy na plus dla tego magnetofonu. A oto nasz Sony T C K sześćdziesiąt pięć z ostatniej naszej poczekalni. Sprzęt jest wyczyszczony, a za chwilę zajmę się jego rozbiórkiem. Tak oto nasz sprzęt wygląda od środka. I tutaj mam paseczek, który jest bardzo luźny i przypuszczam, że on może odpowiadać za to, że głowica i mechanizm nie działa prawidłowo. Za chwilę go rozbiorę i zobaczymy, czy wymiana pomoże. Silniczek wyjąłem, żeby się dostać tutaj do pasków. No, postanowiłem, że jednak tego też wymienię, bo też jest dość sztywny. A mam nadzieję, że będę z tego magnetofonu korzystał, więc warto go przywrócić do funkcjonalności. No, tutaj jest do wypięcia jedna kostka, no i tu została jedna śrubka, którą trzeba odkręcić, żeby zdjąć tą blaszkę i dostać się do paska. Więc zaraz też to zrobię i będę testował, czy głowica ruszy. No, w zasadzie, czy zjedzie na dół. Paski już dobrałem. Założyłem dwa nowe. Głowica już też zeszła na dół. Proszę bardzo. Jest już tutaj luz. Więc mam nadzieję, że będę miał tyle szczęścia, że były to, a w zasadzie był to jeden jedyny pasek. No, za chwilkę będziemy wiedzieć dokładniej. Zabieram się do składania. Tak oto sprzęt działa. Tutaj mamy szukanie piosenek. Tutaj jak to działa? O, jedzie.
Zaraz zobaczymy, czy system zadziała. Jedną do przodu. Tu powinny być przerwy między piosenkami. O, są. Proszę. Zadziałał. Tu mamy jeszcze zerowanie licznika, czyli przy... O, też się zatrzymuje. Tak, zatrzymuje się. Czyli w zasadzie sprzęt jest sprawny. I jedyną jego wadą był ten oto paseczek. Czyli żaden wielki problem nie był. Rozbiórka też była stosunkowo prosta, a sprzęt jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Tutaj zdjęta jest jeszcze osłona kieszeni. Zaraz to zamontujemy. I będzie bardzo ładna sztuka i na pewno będzie używana, bo ten model bardzo, bardzo mi się podoba. Proszę, tutaj rolki wszystkie pracują. I zaraz zajmę się naprawą C D Fishera, ażeby dzisiaj skończyć te dwa egzemplarze. Do tej pory służył nam ten oto model, to jest K sześćdziesiąt jeden, czyli trochę niższy, nie ma szukania piosenek, ale tak bardzo, bardzo podobny. I na jego miejsce właśnie trafi ten, który przed chwilą naprawiłem, bo jest troszeczkę bardziej zaawansowany i znajdzie tutaj swoje miejsce właśnie zamiast tego na tej półeczce. A teraz biorę się do naprawy C D. A w tym momencie zajmę się tym odtwarzaczem C D Fishera do tej wieży. Jest bardzo ładny, vintage'owy można powiedzieć, więc warto go też rozebrać i wymienić ewentualnie, jeżeli by się okazało, że to tylko paseczek. I tutaj mamy właśnie sprzęt, który pracuje, ale będę musiał zaraz zajrzeć, bo on raczej tutaj niczego nie czyta, gdzie jest problem. Ale może tak króciutko pokażę, jak on wygląda właśnie w środku. To jest C D Fishera I zaraz zobaczymy, co można mu pomóc. No cóż, mimo przeczyszczenia tutaj właśnie, o, laserek był brudny. Przeczyszczenia laseru płyta przeskakuje nadal, więc prawdopodobnie laser już nie czyta prawidłowo. <clears throat> Tak, sprzęt jest sprawny, nic w zasadzie nie trzeba wymieniać. Ten przełącznik tutaj trochę wariuje, ale no cóż, ze względu na to, że ten laser jest niesprawny, na razie zostanie odstawiony na półeczkę razem z resztą tej wieży i może do tego powrócę, szukając usterki we wzmacniaczu i wymieniając paski w magnetofonie. Na to trzeba będzie poświęcić dużo czasu, aby te wszystkie elementy razem doprowadzić do yy, użyteczności, że tak powiem. A na razie poprzestajemy na tym. Sprzęt wczytuje płytę, no ale podczas odtwarzania przeskakuje. Witam ponownie. Tutaj mamy już sprzęty złożone na stole. No nie mogłem wytrzymać i musiałem zajrzeć do środka. No, z Sony mamy pełen sukces. Sprzęt bardzo ładnie działa. Naprawdę e, jest to bardzo fajny magnetofonik. Szukanie piosenek działa. E, Pamięć licznika również. Tutaj mamy jeszcze pika, także no, sprzęt jest naprawdę w miarę zaawansowany. Różnica między K sześćdziesiąt jeden a sześćdziesiąt pięć jest również taka, że tutaj regulujemy poziom zapisu, a prawy, lewy kanał mamy tutaj. A w tym niższym modelu jest to w jednej gałce. Także no, troszeczkę się różnią, ale no, ten mi się naprawdę bardzo, bardzo podoba i trafi na półkę. Zdejmiemy tego K sześćdziesiąt jeden i trafi on na pozostałe elementy, które do tego magnetofonu mamy i musimy koniecznie zrobić o nim program, bo mamy jeszcze wzmacniacz i tuner do tego oraz C D. Jeżeli chodzi o tego C D, no to niestety do marki Fisher nie mamy za dużego szczęścia. Nie działa nam wzmacniacz, nie działa tuner, magnetofon co prawda elektronicznie sprawny, ale paski do wymiany. No, ten tutaj też teoretycznie działa, ale no trochę przeskakują piosenki, więc no będzie to ciężki orzech do zgryzienia na pewno, ale na późne wieczorne, zimowe wieczory, któregoś wieczoru na pewno się do nich, do tych wszystkich elementów jeszcze raz zajrzę. Dobrze, dziękujemy za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję i do miłego zobaczenia w następnym filmie.